Pierwsza Księga królewska rozdział jedenasty. Król Salomon jednak oprócz córki Faraona kochał wiele obcych kobiet: Moabitki, Amonitki, jedomitki, Sydonitki i Z Spośród tych narodów, o których Pan powiedział Synom Izraela, nie łączcie się z nimi i niech one nie łączą się z wami. Z pewnością bowiem skłonią wasze serca ku swoim Bogom. Salomon przylgnął do nich miłością. Miał więc siedemset żon. Księżniczek i trzysta nałożnic, a jego żony odwiodły jego serce. Gdy bowiem Salomon się zestarzał, jego żony skłoniły jego serce ku innym bogom. Jego serce nie było więc doskonałe wobec pana, jego boga, jak serce Dawida, jego ojca. Salomon bowiem poszedł za Asztartą, boginią Sydończyków, i za Milkomem, obrzydliwością Amonitów. Salomon więc czynił to, co złe w oczach pana, i nie chodził całkowicie za panem, jak Dawid, jego ojciec. Wówczas Salomon zbudował wyżynę dla Kemosza, obrzydliwości Moabu, na górze naprzeciwko Jerozolimy oraz dla Molocha, obrzydliwości Synów Ammona. Podobnie uczynił dla wszystkich swoich żon obcej narodowości, które spalały kadzido i składały ofiary swoim Bogom. Pan rozgniewał się więc na Salomona za to, że jego serce odwróciło się od Pana, Boga Izraela, który dwukrotnie mu się ukazał. I zakazał mu chodzić za innymi bogami, lecz on nie przestrzegał tego, co Pan przykazał. Pan powiedział więc do Salomona: Ponieważ dopuściłeś się tego i nie przestrzegałeś mojego przymierza ani moich nakazów, które Ci przykazałem, na pewno wyrwę Ci królestwo i dam je Twemu słudze. Lecz nie uczynię tego za Twego życia ze względu na Dawida, Twego ojca, ale wyrwę je z ręki Twego Syna. Nie wyrwę jednak całego królestwa dam jedno pokolenie twemu synowi ze względu na Dawida mego sługę i ze względu na Jerozolimę którą wybrałem pan wzbudził więc Salomonowi przeciwnika Hadada Edomitę z rodu królewskiego w Edomie stało się bowiem tak że kiedy Dawid był w Edomie a Joab dowódca wojska wyruszył aby pogrzebać zabitych gdyż zabił wszystkich mężczyzn w Edomie bo Joab mieszkał tam przez sześć miesięcy wraz z całym Izraelem, aż wytracił wszystkich mężczyzn w Edomie. Hadad uciekł wraz z pewnymi Edomitami spośród sług swego ojca, aby dostać się do Egiptu. Hadad był wtedy małym chłopcem. Wyruszyli więc z Midian i przybyli do Paran, a z Paran zebrali ze sobą mężczyzn i przybyli do Egiptu, do Faraona, króla Egiptu. Ten dał mu dom, zapewnił mu żywność i dał mu ziemię. Hadad znalazł wielką łaskę w oczach Faraona, także ten dał mu za żonę siostrę swej żony, siostrę królowej Tachpenes. Siostra Tachpenes urodziła mu syna, Genubata, którego wychowała Tachpenes w domu Faraona. Genubat przebywał więc z domu Faraona wśród jego synów. Gdy Hadad usłyszał w Egipcie, że Dawid zasnął ze swoimi ojcami i że umarł Joab, dowódca wojska, wtedy powiedział do Faraona, pozwól mi wrócić do swojej ziemi. Faraon zapytał go, czego ci u mnie brakuje, że chcesz wrócić do swojej ziemi. Odpowiedział: Niczego, pozwól mi jednak wrócić. Bóg wzbudził mu też przeciwnika w osobie Rezona, syna Eliady, który uciekł od swego pana Hadadazera, króla Soby. Zebrał on wokół siebie ludzi i został przywódcą zgrai, gdy Dawid pobił mieszkańców Soby. Potem udali się do Damaszku, gdzie mieszkali, a potem panowali nad Damaszkiem. Był on przeciwnikiem Izraela przez wszystkie dni Salomona, oprócz tego zła, jakie wyrządził mu hadat, znienawidził Izraela, gdy został królem Syrii. Jeroboam, syn Nebata, Efratejczyka z Seredy i sługa Salomona, którego matka miała na imię Serua i była wdową, również podniósł rękę przeciw królowi. A taka była przyczyna, dla której podniósł rękę przeciw królowi. Salomon zbudował Milo i zamknął wyłomy w mieście Dawida, swego ojca. A Jeroboam był dzielnym wojownikiem. Gdy Salomon zauważył, że młodzieniec dobrze wykonuje swoją pracę, ustanowił go przełożonym nad wszystkimi sprawami domu Józefa. I zdarzyło się w tym czasie, gdy Jeroboam wyszedł z Jerozolimy, że spotkał go na drodze prorok, Achjasz, Shilonita, odziany w nowy płaszcz. I ci dwaj byli sami na polu. Wtedy Achias chwycił nowy płaszcz, który miał na sobie i rozdarł go na dwanaście części i powiedział do Jeroboama, weź sobie dziesięć części, tak bowiem mówi Pan Bóg Izraela, oto wyrwę królestwo z ręki Salomona, a tobie dam dziesięć pokoleń, jemu zaś pozostanie jedno pokolenie ze względu na mego sługę Dawida i ze względu na Jerozolimę, miasto, które wybrałem spośród wszystkich pokoleń Izraela. Dlatego, że opuścili mnie i oddali pokło na sztarcie, bogini Sydończyków, Kemoszowi, Bogu Moabitów i Milkomowi, Bogu, synów Ammona, a nie chodzili moimi drogami, aby czynić to, co prawe w moich oczach i przestrzegać moich nakazów i praw, jak to czynił Dawid jego ojciec. Nie odbiorę całego królestwa z jego ręki, ale pozostawię jego księciem po wszystkie dni jego życia ze względu na Dawida, swego sługę, którego wybrałem i który przestrzegał moich przykazań i nakazów. Zabiorę natomiast królestwo z ręki jego syna i dam je tobie, dziesięć pokoleń. I jego synowi dam jedno pokolenie, aby Dawid, mój sługa, miał po wszystkie dni pochodnią przede mną w Jerozolimie, w mieście, które sobie wybrałem, aby tam przebywało moje imię. Ciebie zaś wezmę i będziesz panową nad wszystkim, czego zapragnie Twoja dusza, i będziesz królem nad Izraelem. Jeśli więc będziesz słuchał wszystkiego, co Ci rozkażę i będziesz kroczył moimi drogami i czynił to, co prawe w moich oczach i przestrzegał moich nakazów i przykazań, jak czynił to mój sługa Dawid, wtedy będę z Tobą zbuduję ci dom trwały, jak zbudowałem Dawidowi i powierzę Ci Izraela. Dlatego upokorzę potomstwo Dawida, jednak nie po wszystkie dni. Salomon usiłował więc zabić Jeroboama, ale Jeroboam wstał i uciekł do Egiptu, do Sziszaka, króla Egiptu, i pozostał w Egipcie aż do śmierci Salomona. A pozostałe dzieje Salomona oraz wszystko, co czynił i jego mądrość i czy nie są zapisane w księdze dziejów Salomona? A czas, w którym Salomon panował w Jerozolimie nad całym Izraelem, obejmował 40 lat. I Salomon zasnął ze swymi ojcami i został pogrzebany w mieście Dawida swego ojca. I jego syn Roboam królował w jego miejsce.